Mieszkam tutaj od trzech, czterech miesięcy i w ogóle cieszę się, że tutaj jestem. Będę sama mieszkać lub w ogóle jak rodziców nie będzie, to będę samodzielna, że będzie mi się udało mieszkać, zajmować się domem.
Mamy Agnieszkę, która przychodząc do nas była osobą bardzo zamkniętą. Bardzo mało mówiła, teraz chodzi już wyprostowana, ubiera się kolorowo, bardzo dużo rozmawia przy stole, a do tej pory te rozmowy to były tylko krótko rzucone zdania. Teraz bardzo chętnie dyskutuje, czasami się o coś kłócimy, spieramy, ale my ją do tego jeszcze prowokujemy, żeby ona się właśnie otwierała, żeby mogła powiedzieć to, co czuje, to, co myśli, to, co chce powiedzieć.
Celem funkcjonowania EkoFarmy jest oczywiście nauka samodzielności, nauka samodzielnego, niezależnego życia osób z niepełnosprawnościami intelektualnymi.
Większość z nich przyjeżdża z takim entuzjazmem, że czegoś nowego się nauczą.
Najbardziej się nauczyłam cierpliwości, oszczędzania wody, więcej zbierania się, jeśli chodzi o czas, oszczędzania elektryczności i więcej gotowania.
Te osoby nas bardzo dużo uczą cierpliwości, empatii. My to musimy też na co dzień jakby funkcjonować inaczej niż we własnym domu. Każdy z nich jest inny, do każdego musimy inaczej dotrzeć, a nas bardzo cieszy to, że mamy na to czas.
Cała przestrzeń jest zaaranżowana w ten sposób, aby było jak najbliżej natury.
Pokazujemy im, że poprzez pracę możemy współpracować, możemy się poznawać, możemy u siebie też odnajdywać różne talenty.
Środki z K P O pozwoliły nam na zakup nowoczesnego ciągnika rolniczego z osprzętem.
Szczególnie chłopcy, widząc sprzęt, który tutaj jest na farmie, widząc traktor, widząc inne maszyny, są zafascynowani.
Również dokupiliśmy wyposażenie tutaj do wnętrz, do wypoczynku oraz wdrożyliśmy elektroniczny obieg dokumentów w całej organizacji. Ze środków K P O otrzymaliśmy niespełna sto dziewięćdziesiąt tysięcy złotych i dzięki tym środkom wszystkie te inwestycje zrealizowaliśmy znacznie szybciej, aniżeli mielibyśmy to robić we własnym zakresie i z własnego budżetu.